Uwaga Białystok! W tą sobotę o godzinie dwunastej gromadzimy się na rynku Kościuszki na manifestacji przeciwko masowej imigracji. Polska się zmienia na naszych oczach, jest poddawana ogromnej presji migracyjnej, w tym współuczestniczy administracja. Setki tysięcy pozwoleń wydawane są każdego roku. Do naszego kraju napływa strumień ludności, którego nikt nie kontroluje. Polska też znalazła się na szlaku nielegalnej imigracji do Niemiec, a Niemcy cofają nam tych imigrantów, których u siebie nie chcą. Ktoś musi powiedzieć stop, mamy tego wszystkiego dość, trzeba to zatrzymać, póki jest jeszcze czas. I to jesteśmy my. Będę z Wami na rynku Kościuszki w sobotę o godzinie dwunastej. Manifestacje odbędą się o tej samej porze także w kilkudziesięciu innych miastach w Polsce. Zachęcam do udziału. Pokażmy swoją siłę, pokażmy, że chcemy, żeby Polska pozostała Polską.